Trzy takie nietypowe zachowania psów i jak w tych sytuacjach reagować. Pierwsze, kichanie wsteczne albo inaczej katar lub kaszel wsteczny. Wygląda dziwnie, może nawet trochę niepokojąco, ale w większości przypadków to nic strasznego. Przyczyną może być zmiana temperatury, jakiś zapach, łapczywe jedzenie i jeszcze kilka innych powodów. Wystarczy psa wybić z tego zachowania, u Lilki wystarczyło ją pogłaskać, ale wiem, że u innych psów działa przyłożenie dłoni do nosa. Jedyne co, to zainteresowałabym się, gdyby te ataki występowały jakoś super często, bo to może być objaw jakiejś choroby. Drugie zachowanie dotyczy fazy głębokiego snu. Kiedy widzimy, że nasz pies śpi i wydaje z siebie dziwne dźwięki, na przykład takie, i już chcemy lecieć go budzić, bo na bank śni mu się coś potwornego, na przykład kocia kawiarnia, to lepiej tego nie robić, bo podczas snu pies się regeneruje i taki zdrowy sen jest po prostu ważny. A poza tym te jęki czy szczeki wcale nie muszą oznaczać, że naszemu psu śni się coś strasznego, więc dajcie swoim psom pospać. Trzy. Drapanie, kopanie w ziemi po załatwieniu. To wcale nie jest próba zakopania kupy czy siuśków. Na łapach znajdują się gruczoły zapachowe i to drapanie po załatwieniu sprawia, że pies zostawia taką dodatkową porcję swojego zapachu. Więc to nie jest zachowanie, którego powinniśmy zabraniać.